To nie twoja wina, że tyjesz, chociaż wielu się stara, żeby to była twoja wina i próbuje przerzucić na ciebie winę za nadmiar kilogramów na twoich nóżkach.
To chyba taki najczęstszy mechanizm. Każą tobie się ruszać, spalać kalorie, a potem wiadomo, że tobie się nie uda, bo ta ideologia jest ideologią, która nie ma prawa zadziałać długoterminowo. Potem wystarczy zrzucić na ciebie winę i powiedzieć, że to twoja słaba, silna wola.
Prawda jest taka, że za procesy odczuwania głodu i sytości odpowiadają hormony. Hormony, które są wytwarzane w konkretnych sytuacjach i to hormony powodują zwiększoną lub zmniejszoną podaż energii, czyli po prostu jedzonka.
No a hormony, słuchajcie, to są naprawdę silne sygnalizatory. Nie ma takiego cwaniaka na świecie, który byłby w stanie przeciwstawić się hormonom. Jak hormon każe ci jeść, to będziesz jeść. Nawet jak na początku nie chwycisz tej bułeczki lub tej przekąseczki, to wstaniesz w nocy, otworzysz lodówkę i na rozkaz hormonów zaczniesz coś jeść.
Oczywiście hormonów, które regulują przyjmowanie pokarmu, e, uczucie głodu i sytości jest wiele, ale dwoma takimi najważniejszymi, które rządzą całym procesem, jest grelina i leptyna. Grelina jest tym takim hormonem, który powoduje, że czujesz notoryczny głód, po prostu musisz coś zjeść, jak nie zjesz, to umrzesz, a leptyna takim przeciwstawnym hormonem, który mówi: dobra chłopie, słuchaj, już jestem pojedzony, mam odpowiednią ilość energii, e, idź spać i już nie jedz.
Fajne te nazwy. Grelina, leptyna, jak poznałem te nazwy, oczywiście no na studiach nas tego nie uczyli. Wiedzę zdobywaliśmy sami <laughs> po studiach.
Po studiach.
Yy, nazwy nazwami, ale wszystko byłoby dobrze, gdyby te hormony, czyli grelina i leptyna, działały prawidłowo i nie zostały rozregulowane przez te patologiczne zalecenia częstego objadania się wysokowęglowodanowymi posiłkami.
Oczywiście, zacznijmy, skupmy się w takim razie na gremlinie, no bo mi grelina ewidentnie kojarzy się z tym filmem z dzieciństwa. No pamiętasz, namiętnie oglądaliśmy różnego rodzaju filmy, byli, były gremliny i crittersy.
Gremliny.
No i grelina to jest taki gremlin z dużymi uszami. Ciekawostka jest taka, że grelina no, naj, w najwyższym swoim stężeniu wcale nie występuje rano. Mówię to dlatego, że jeżeli nie czujesz głodu rano po wstaniu, to nie musisz futrować zgodnie z zaleceniami wielu osób śniadanka po otwarciu oczu, tylko po prostu wsłuchaj się w swój układ hormonalny i zjedz posiłek zdecydowanie później, nawet o dwunastej, trzynastej, jeżeli wtedy ta grelina się podbije i powie: słuchaj, czas na jedzenie, daj mi trochę wartościowych produktów do przewodu pokarmowego.
Grelina to hormon wytwarzany przez komórki żołądka. Tam właśnie w śluzówce żołądka wydzielana jest grelina. To ciekawe, że tam właśnie wydawałoby się, że żołądek to taki worek, do którego wpada jedzonko i tam ma się rozpuścić, troszkę strawić, a tu proszę bardzo, tam właśnie produkuje się grelina i to ona wydzielana przez komórki żołądka daje sygnał do tego, żeby zacząć jeść.
No to teraz już wiesz, że e, sięgasz po jedzenie wtedy, kiedy poziom greliny masz wysoki. No to pytanie jest, jak robić, żeby nie musieć sięgać po jedzenie tak często, czyli jak zrobić, żeby poziom greliny był mm, wysoki, ale nie za często w ciągu doby. No to podpowiedzią będzie tutaj sytuacja, która pod, podkręca grelinę. Słuchaj. Grelina jest bardzo często obniżana po jedzeniu. Właściwie za każdym razem, kiedy spożywasz jakiś posiłek, grelina obniża, no bo czujesz wtedy e, sytość, czujesz pojedzenie. Ale bardzo ważna jest informacja taka, że różne posiłki powodują różną reakcję na grelinę. Powiem konkretnie, o co mi chodzi. E, po zjedzeniu na przykład białka, czyli jesz mięso, pyszne mięsko, na przykład steka, albo jajeczniczkę, czyli taki posiłek głównie białkowo-tłuszczowy, no to grelina szybko idzie na dół i jej poziom utrzymuje się nisko przez wiele godzin, czyli po takim posiłku przez wiele godzin będziesz czuć sytość i pełność, raczej nie będziesz chcieć zjeść nic więcej.
Albo jajeczniczkę. Ale co się dzieje, kiedy na śniadanko zamiast jajeczniczki i boczku albo na obiad zamiast steka zjesz na przykład płatki śniadaniowe wypełnione węglowodanami, a nie daj Bóg jeszcze z dodatkiem jakichś dziwnych czekoladowych kółeczek, a twój obiad to będzie talerz wyładowany makaronem lub wyładowany ryżem, to poziom greliny też szybko spadnie, nawet szybciej poczujesz to uczucie takiej satysfakcji najedzenia.
Mhm.
Twój organizm dostaje sygnał, jestem najedzona, jestem najedzony, ponieważ grelina opada, ale po takim posiłku poziom greliny wzrasta już po dwóch godzinach, a czasami nawet szybciej.
Mhm.
Dlatego zobacz, to nie chodzi o silną wolę, tylko chodzi o to, że każda, każdy makroskładnik inaczej wpływa na poziom greliny.
Mhm.
Białkowo-tłuszczowe Dłużej utrzymuje się grelina na niskim poziomie, a węglowodanowe krócej, także szybciej zaczniesz chcieć jeść.
Mhm. Mówiąc, mówiąc obrazowo, gdybym był producentem jedzonka, gdybym był producentem różnego rodzaju frykasów, przekąsek, batoników i bułeczek i tak dalej, dążyłbym do tego, żebyś jak najszybciej zaczęła, jak najszybciej zaczął dzień od posiłku wysokowęglowodanowego. No bo wtedy, znając ten, tą prawdę naukową, mam pewność praktycznie, że za dwie godziny znowu będziesz głodna, za kolejne dwie godziny znowu będziesz głodny, za kolejne dwie godziny znowu będziesz głodny i zrobię z ciebie niesamowitą maszynę do zajadania jedzonkiem.
A ja gdybym też, ja gdybym też chciał otworzyć firmę produkującą to jedzonko i płatki śniadaniowe różnego rodzaju, to na pewno zrobiłbym tak, żeby w pewnym momencie zalecenia, które dostajecie od dietetyków i od wszystkich, którzy zajmują się odżywianiem, brzmiały tak.
I będę to sprzedawał.
Należy jeść częste posiłki i broń Boże nie unikać węglowodanów. Wtedy, no co się dzieje? Twój organizm jest rozregulowany, układ hormonalny i grelina, która normalnie spełnia funkcję taką, że chce ci się jeść, ona potem spada i przechodzimy zaraz do leptyny, to wtedy robimy się maszynami do pochłaniania jedzonka.
Mhm. Czyli już jesteś maszynką do pochłaniania tych wszystkich pełnoziarnistych, tych bułeczków i tych innych rzeczy. No i e, wszystko by było ok, gdyby kolejny hormon leptyna, który m, powinien dać znak twojemu mózgowi, że jesteś pojedzona, że już nie chce się tobie jeść, przestań jeść. Ale niestety w pewnych sytuacjach ta sygnalizacja jest zaburzona i twój umysł nie odbiera tych sygnałów.
Ciekawostką jest to, że hormon leptyna jest produkowany przez tkankę tłuszczową.
Tkankę tłuszczową.
To bardzo ciekawe. Tkanka tłuszczowa, którą, która wydawałoby się jest tam tylko po to, żeby falować i robić...
Poniosło cię, dobrze. Faluj dalej.
Jest żyjącym organizmem samym w sobie i wytwarza leptynę. I co ciekawe, w twoim organizmie, jeżeli masz tej tkanki tłuszczowej za dużo, w związku z tym logiczne jest to, że wydzielasz, wytwarzasz więcej leptyny. Wobec tego w takiej sytuacji twój organizm mówi dość. Za dużo leptyny, wobec tego nie będę na tą leptynę reagował, I dochodzi do leptynooporności, a w konsekwencji jesteś maszyną do jedzenia, która nie dostaje sygnału, że się najadłaś.
Chciałbym jeszcze raz wrócić do swoich marzeń. Gdybym marzył o tym, żeby być wielkim producentem żywności i żeby po prostu towar schodził z półek, no to no już zrobiłem z ciebie maszynę do ciągle głodną i zajadasz się moim jedzonkiem co dwie godziny, tymi wszystkimi batonikami i tymi innymi przekąskami.
Fi- przepraszam bardzo.
Fit.
Fit batonikami.
Pełnoziarnistymi, no to teraz chciałbym wyłączyć tą leptynę, żeby ona po prostu na ciebie nie działała, żebyś ciągle czuła się głodna i winna.
A na końcu i tak zrzucimy winę na ciebie, ty nasz obżartuszku, bo przecież to jest twoja wina, twoja wielka wina, to nie leptyna i grelina. Ha!
Aha.
Ale wierszyk mi się udał.
Świetny wierszyk, ale je dokładnie.
Prawda?
E, Częste jedzenie posiłków wysokowęglowodanowych nie tylko podkręca insulinę, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, ale podkręca notorycznie leptynę we krwi, a twój organizm jak na większość rzeczy w nadmiarze zaczyna się przed nią bronić. Czyli nie odbiera sygnałów sytości, jesteś chodzącym, głodnym robotem do jedzenia i to trzeba odkręcić.
Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się na temat odchudzania, jak zdrowo schudnąć, koniecznie wskakuj w link w opisie i zapisz się do programu zdrowotnego Braci Rodzeń. Tam wiedza bardziej szczegółowa i jeszcze bardziej praktyczna.